Chwilę odpocząłem, to mogę szukać dalej tego misjonarza. Na razie nie widzę go na G P S-ie. Przy okazji zrobię tu trochę porządku. Przesuń się, pajacu. No i pięknie. Chyba dostał w jaja, nie zazdroszczę. To może się przydać.
You don't want to pass up anything useful.
Został jeszcze wyjec. O, to chyba jednak nie był wyjec. Czego oni tu tak pilnowali? Nic godnego uwagi nie widzę. Zobaczę, co tam jest na górze. Poza ładnymi widokami nic specjalnego. Dupa. O kurde, było trochę za wysoko.
What's in here?
Gdzie mi tu? Kolejny obszczymurek. Znalazł się, to fajnie. Połapać się w tym gąszczu chat nie jest łatwe. Tam nie idę. Myślałem, że udaje. A ten tu po co? Ten pistolet w sumie do niczego innego się nie nadaje. Te gnojki są jakieś podejrzane.
This asshole's going down!
To jakiś miejscowy gang, wciągają ludzi w pułapkę.
Kurde, ile ich jest? Muszę się ewakuować. To jakaś plaga. Teraz wam nakopię do dupy.
You do that again?
A to skurczybyki. Co jest? Do tego gangu to chyba pół miasteczka należy. Kurna, lecą następni. Widzę, że oni mogą tak bez końca. Trzeba się stąd ewakuować. Co za dużo to niezdrowo.
A ty czego tu chcesz?
Hey, come here.
Hej, podejdź tu. Zaraz, tu nie piekarnia. Chyba mi się przesłyszało. A jednak nie.
Great holiday, isn't it?
Niezapomniane wakacje, prawda?
Um, you need some cash.
Potrzebujesz pieniędzy? Nie, tak tylko zbieram.
You know what I'm talking about.
Wiesz, co mam na myśli, prawda?
The white stuff.
Biały proch, taki do wciągania.
White powder.
Przynieś mi trochę, a ja dam ci wszystkie pieniądze.
Can't you? You know. You know. <sighs> Bring me a few bags and I'll give you all the cash I have on me. A dealer lives close to here.
Niedaleko mieszka dealer, będzie łatwo się tam dostać.
Should be, should be easy getting over there.
Weź jego towar i przynieś mi.
Go get his shit and bring it back to me. <laughs> Don't worry, come on, the dealer's dead.
Nie martw się, ten dealer jest martwy, albo umierający.
Deadish. Anyway, who the fuck knows?
Zresztą wszystko jedno, pomożesz mi?
Will you help me out?
Spoko.
Yeah. <laughs> Don't worry, I'm, I'm not gonna sell it.
Nie martw się, nie zamierzam nimi handlować, to wszystko dla mnie.
It's for me. All of it.
Wszystko. Mam to gdzieś, dla mnie możesz się zaćpać, jest mi to obojętne. I tak najpierw odszukam misjonarza. Ustawię sobie G P S, bo coś nie widzę swojego celu. Teraz lepiej. Jest już niedaleko.
Zadekował się na końcu miasteczka. Tędy nie przejdę. Tam już nie będę się wdrapywał, i tak nic tam nie ma. To chyba tutaj.
Let's see what we got.
Co tam się dzieje? Będzie sporo roboty. Byleby nie wszyscy na raz.
Znowu pudło, muszę sobie sprawić okulary. Muszę wziąć z plecaka dodatkową maczetę, po tamtą pójdę później. Na szczęście są dosyć leniwe. Trochę je podsmażę. Benzyna unosi się na wodzie, to i tak ich podpieczę.
You won't do this.
Może jeszcze jedna butelczyna. Nie rozbiło się. Co jest? Podrzucę im coś innego. O, fajnie wyszło. Resztę rozpieprzę pałką.
Do that again?
Muszę jeszcze poszukać swojego sierpa. Nie chciałbym go stracić. Czy bogowie cię zesłali?
Did the gods send you? Yes, of course they did. I knew they would be leaving me.
Tak, to oczywiste.
My disciples do not share my faith.
Wiedziałem, że mnie nie opuszczą. Moi uczniowie nie podzielali mojej wiary, dlatego teraz są już padliną.
Why they are now carrion. Tried to warn them. Would they listen?
Próbowałem ich ostrzec, ale czy chcieli mnie
No, they would not.
Your name Marcus?
słuchać?
Ah, see, Marcus Villa is my name.
Oczywiście, że nie. Jesteś Marcus? Tak, zwę się Marcus Villa.
Uh, do I owe my eternal gratitude?
Komu jestem winien dozgonną wdzięczność?
The name's Sam B.
Jestem Sambi.
I need your help getting into Henderson.
Potrzebuję pomocy w dotarciu do Henderson.
Some guy said you know the way.
Jakiś typ powiedział mi, że znasz drogę.
Henderson? Yes, yes, of course I know the way. You just went and fought those things?
Henderson, tak, oczywiście, że znam drogę.
What if they bit you?
Nie boisz się walczyć z tymi
Weren't you afraid?
I'm immune to that damn virus.
potworami, a jakby cię tak ugryzły?
Shit can't touch me.
Jestem odporny na ten zawszony wirus.
Remarkable.
Ta cholera mnie nie weźmie.
Truly remarkable.
Coś niebywałego, tylko ty masz to szczęście.
Are you the only one who is immune?
Nah, there's four more like me.
Nie, jest jeszcze czwórka takich jak ja.
We using Paradise over there as a base.
Mamy bazę w obozie ocalałych Paradise.
Paradise. Yes, I know what that is.
Paradise, tak, znam to miejsce.
You are truly a blessing from the gods.
Spadasz mi z nieba, niesamowite.
Amazing.
Obawiam się, że muszę poprosić cię o jeszcze jedną przysługę, już ostatnią.
I'm afraid I need to ask you for one more favor, however. Just one more. My flock will survive this for they are blessed people.
Moja trzódka przetrwała dzięki łasce boskiej. Żaden człowiek nas nie skrzywdzi, ale jest pewne miejsce, gdzie trzymamy nasz sprzęt.
Man can do nothing to us. However, there is a place where we keep preparations, but it is overrun with infected.
Niestety wtargnęli tam zarażeni. Przynieś skrzynkę z narzędziami, a wskażę ci drogę do Henderson.
Bring them to me. I will tell you how to get to Henderson.
Zgoda.
All right.
Good. Bring me the good stuff.
Doskonale. Dostarcz mi sprzęt.
Go! Get the things!
Dobra, sprawa ruszyła z miejsca. Zanim jednak pójdę dalej, muszę sobie chwilę odpocząć.
I need to get back to my people. People are waiting for me. Make haste!
Tu będzie idealne miejsce. To na razie, cześć.